Się w nich wbijam w pierwszy.
Ale bańkę kto rzuca pierwszy.
Ja rzucam, ja.
Pierwszy jumbo. Stoją.
Heja, heja.
Już.
Proszę cię bardzo. O Jezus, Trilon, jak z niego życie zeszło, ja pierdolę. O, co meluzynka? Meluzynka się... Nie, to nie meluzynka.
Ale Wojtek cofa. Nie wiem po co, na co. Farela tutaj na dole. Ja tu mam, potrzebuję wsparcia.
Już, już, już.
Bo ja mam Farela i tego drugiego, co ucieka, bo Wojtek mnie odskakuje z tu i zostawia mnie samego. On nie wiem, jaki ma styl grania, kurwa. Doskoczyć i uciekł.
Dobra, dobra, już jest.
To chyba tam jeden uciekł.
Już? Gdzie? A to Kiedor chyba jest. Chcesz go wysolować?
Nie, już Kedior jest martwy już.
A tutaj jest ten jakiś kurwa. Jakanin kurwa z Panela.
No, ja tu się z tymi dwoma, właśnie z tymi i tym drugim właśnie teraz walczy, bo Wojtek się cofa.
Dobra, okej.
Wojtek nie powinien tak grać, kurwa.
No, chodźcie tu na tą mękę.
Dobra, dobra. Ja pierwszy, to jak zawsze.
Ja bo. Tiririri, tiri, tiri.
Bo jak wchodzi ten, to oni wchodzą na bańce, czyli my im dużo nie zrobimy. No wiadomo, jak wchodzą te takie, kurwa, mogą być oni z powrotem.
Weszli.
Mogą być oni z przodu. Jak szybko nie pójdą w dół, to znaczy, że oni, bo
Ale kiszone.
mogą być oni. Mhm.
Tylko ja nie chcę, żeby było full. Bo to później kiedyś
Tak.
Dobra, Raszer, ty daj pierwszy bańkę.
Dobra.
tylko
Nie.
Okej. Słuchaj, Gustawek powie już.
Idą.
Czemu on się tam wpierdolił?
Będzie Roman, ale nie robisz mi ombre.
Pole się rozsypał, ten Zakatsuki, kurwa, masz, Gustaw.
Dobra.
Nieśmiertelkę. Idziemy tu, pomożemy Raszerowi.
O. Dobra. Kedior jest i ten. Raszer się rozsypał. Dobra. Kurwa.
I nie wiedziała też.
A nie, a nie, jeszcze mam tego.
A bo uważaj, bo jest kurwa.
Może ucieknę na górę.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Farel, Farel, mam go, kurwa.
Ale jest 2 na 2.
To ja wracam,
No dobrze.
A gdzieś ty był, Wojtek, kurwa?
tylko ja nie mam.
No ja jestem na tutaj, już jestem koło ciebie.
Ale Wojtek gdzie był? Gdzieś ty, Wojtek, był?
Jestem. Tylko uciekłem na chwilę, żeby się wzmocnić.
Masz taką tendencję właśnie rozjeżdżasz tam gdzieś
Dobra, jestem z wami.
takim mocnym teamie, kurwa, odjeżdżać tu.
Dobra, rozsypał się. A gdzie Gust? A co się stało?
Jestem. To jest mocny team, to jest ich najmocniejszy team na ten moment. No.
Tak. Bez kocura to ta.
Moja droga, ale dobrze.
No to spokojnie ogarniemy, Gustaw. Jeszcze 5 wejść. To spokojnie.
40.
Tak, Raszer pierwszy się odpala. Raszer.
Tak jest.
No jo. I lecimy z nim.
To Raszer, nie, bo ty się trochę za wcześnie odpalił. Jak ja powiem teraz, to teraz.
Czekaj.
Jak powiem już, to będzie już, ale teraz się przygotuj.
Nie tyle jeszcze. Ja pierdolę. Ja dziamy
Dawać, dawać, wjeżdżać. O, nie będą wjeżdżać tutaj.
Idą.
Już.
Pięknie, dobra.
Idealnie trafienie, idealnie. Już to jest słaby. Jastrząb jest wprawdzie, ale to będzie chwila. To jest koniec.
Nie, już jest po jastrzębiu.
Jak ich trafiłem. To nie jest taki team jak tamten.
Przewiewa.
Jeden do Ja tego wysoluję.
Już?
Nie, dwóch jeszcze jest.
No to idzie.
Ja tego wysoluję na górze.
Dobra, masz sztandar. Spierdolił.
Ale to uciekł,
Ucieka. Raszer go dopadnie, kurwa.
Jasne, to miał być mój, kurwa.
No to leć, leć, bo się uleczy zaraz.
Tu jeszcze dwóch jest, patrz, skąd jeszcze był jeden? Tu dwóch było. Tamten nie żyje.
No widzisz?
To jak byście policzyli, że wszyscy żyją?
Nie, mówiłem ci, że Yosinari.
Dobra, jeden jest.
No, Yosinari też został. Ci mówiłem dwóch. Pierniczyło cwaniaków.
Dajesz banieczkę i cacy. I chyba, że już nie wejdą, powiedzą, o, kozaki. Trzeba im przyznać.
Jak powiem już, to wtedy już przygotujcie się.
Dobra jest. Czekam niecierpliwie.
Idą.
Już! Dobra, prześpiłem dobrze. Ale dobrze, Wojtek ładnie poprawił. Jest Farel, jest to mocna ekipa. Przygotujcie się. Dobra.
Dobra, on mnie nie odciągnie. Gdzie jesteś?
Farel jest prawie zniszczony.
Masz tutaj banieczkę, pięknie.
Farel jest na górze, jeszcze ma nieśmiertelny.
Dobra, barba już jest na gladku. Macie sztandar. Pięknie, rozsypał się Farel.
To jeszcze Kedzior, kurde, mnie ścieli.
Macie to.
Nie zostałem.
Dobra, rozsypali się, okej. Podnosimy raszerka.
Nas każdy gra na bronie.
Dobra, z tą. Dobra, raszer.
Dobra, ej, robimy rajdy?
Gotuj się, kiedy...
Ja wbijam od razu za tobą, Gustaw, nie?
Zaraz, Kortos, o 20.
Kortos, znasz godzinę, daj spokój na chwilę.
Poprawiam.
O 20, Kortos. 20.
Nie, spoko, bo tam ludzie piszą na tym, na oddziałowym.
No to napisz, że o 20 jak zwykle,
Niech nie piszą.
Idą.
tak?
Już.
Luźno, już im piszę.
Na bańce, na bańce.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, ja wam dam następną.
Jest. Dobra, jeden się rozsypał.
Dobra.
Musicie się po schodach, dobrze wszyscy. Teraz Kediora w przeciągu. Kurwa, mam ciepło. Straciłem glada, bo nie mam wsparcia.
Dobra, dobra, już jestem tutaj koło ciebie. Masz glatka.
Ja jestem na gladzie.
Mam farela, bum, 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 konie puszczamy i chuj,
Dobra, ja wbijam.
Spokojnie, to się rozkakuje.
poszły konie, leżeć!
No nie wchodź, nie bój się, pierdalaj się w nich ostro. Nie ma się co, nie.
Kedzior jest jeszcze został.
Pięknie.
Masz naskok, masz nadzienie, wskakujesz, poprawiasz sztusem, lewa,
Cacy.
Gierki na
prawa.
Są pany?
Będą oni znowu.
No ja. Ale...
Już.
Idą.
Nie, to jakieś ruskie te, kurwa.
Dawaj bańkę.
Dałem, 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 dałem. Bije Lucyfer, Lucyfer.
No jest tak.
A, no dobra, niech ucieka tego wychodzi. Dobra, ja się idę z tym solować.
Dobra,
No to idź. Ktoś tam pobiegł za nim.
Trójka pobiegła za nim.
Raszer, no Raszer, jak ja dobra to...
Lucyfera ja lubię, Lucyfer jest... Znaczy, ty chcesz go solować, czy zostawisz?
Chcę. Ale kurwa.
Nie, dobra, nie wchodź tam, Wojtek. Wojtek, nie wchodź. Jak nie dasz rady, to ja solo.
nie wchodzę, nie wchodzę.
Soluj się, solo to solo.
No leży.
Nie wspomagaj go tam, nie? Solo to solo.
Ja go nie wspomagam, ja tu stoję.
Ja też nie. My tylko sobie stoimy i patrzymy.
Raszer kontroluj to, kurwa.
Tak.
No i pięknie, dziękuję.
No.
<laughs> To mi się podobało.
Raszer, lubisz to, nie? Jak się nie.
No a jak? <laughs> No a jak?
A jak nie, nie? Jak tak?
<laughs>
A patrz, jaki szczęśliwy, kurwa.
Ale obsrany był, kurwa.
Patrz!
Nie wiedział, za co się złapać.
Wysolowałeś.
Ale my jak żeśmy drzwi obstawili. Dobra, jestem, jestem, jestem. Poszły konie po betonie.
<laughs> Idą.
Bam.
Nie, za wcześnie to było.
Na bańce są, cholera jasna.
Ja mu mówię, że za wcześnie, kurwa. Nie czekałeś na ten i...
Gdzie ty, Gustaw, jesteś, bo was nie widzę.
Jestem w Farelu. Muszę się łyknąć butelkę.
Znowu kodzior wszedł.
Myśmy nie mieli timingu na początku, bo się pośpieszył trochę ten. Farel jest ściągnięty do glada.
Ale... Tak, ale ja gonię tutaj z Jambem, gonimy tego. Jakiegoś na gniew.
Ja na pojedynczym, dwóch na pojedynczym, bo mają przewagę. No i glada w tym momencie, kurwa. Co się robicie? Tu nie ma gonienia na kile, tu się gra.
Dobra, ten jest ściągnięty. Dwóch uciekło, Jumbo.
U góry dwóch.
Dwóch żyje jeszcze, nie u góry, tylko tu, prawej,
Jeszcze.
U góry z prawej, no.
prawo, prawo, idzie Kedzior.
Dobra.
Kedziora mi zostaw, bo on jest twój.
Znaczy no, z prawej, z prawej.
Kedziora mi zostaw, nie, ja...
Odpaliłem, jak chcecie, odpaliłem ten. Dobra.
Już teraz jest po nich, to już nie ma na myśli.
Już, spokojnie.
Dobra, ja wychodzę, bo nie zdążę na bagietę.
Jest jedna taktyka, nie goni się, nie dobija się, nie goni się w dwójkę, trójkę za jednym, żeby jeden się sypał. To nie PvP, kurwa. Tu trzeba myśleć.
Ja wychodzę, bo nie zdążę na bagietę.
No dobra, dzięki Raszer za grę.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, Rasi, dzięki.
No, dzięki, dzięki.